Siemano widzowie, dzisiaj zrobimy kostkę do gier planszowych. Jak widzicie, już sobie przygotowałem kostkę. Możecie mieć kostkę, jaką tam chcecie, to już dla mnie obojętnie. Zobaczcie. Tylko pod warunkiem, że ona nazywa się Dice, czyli zobaczcie, tak jak tu jest napisane, na niebiesko podkreślone Dice, D I C E, bo inaczej nie zadziała. No ale dobra, zaczynajmy. No to najpierw musimy zrobić jakoś, żeby ta kostka, no nie wiem, rzucała się. No, żeby jakby można było nią rzucać. To tak, wchodzimy do Server Script Service, to co zaznaczyłem, i klikamy tu plusik i musimy dodać skrypt. Usuwamy to i ja biorę skrypt, który już sobie przy-, oczywiście przygotowałem wcześniej. Skopiowałem i wklejamy go tutaj. On, będziecie mieli go w opisie, więc też super. Dobra, to jak już mamy, to będzie można nią rzucać. Ale teraz musimy jakimś guzikiem to rzucać. No to wchodzimy tak. W Starter Player rozwijamy to i w Starter Player Scripts dodajemy Local Script. To usuwamy i dodajemy skrypt, który też macie w opisie. Wklejamy go. No i dobra. Skrypty już mamy za sobą, ale teraz musimy dodać do tego Replace Storage musimy dodać Remote Event. Ten Remote Event musimy nazwać nie tak jak on jest, tylko tak specjalnie. Jeden nazywamy tak, tu macie zaznaczone. Nie mówię jak nazwać, żeby tam się nie pomylić w nazwie. Wklejamy go tutaj do nazwy i jeszcze jeden dodajemy, Remote Event, i drugi też kopiujemy i wklejamy nazwę. Muszą się tak nazywać, bo inaczej no, nie zadziała nam, nie będzie mogło rzucać. A, jeszcze bym zapomniał. Ten skrypt, yy, który używaliśmy do naszej kostki, musi nazywać się dice, dice script. Mm, tu. Oto, o tak musi się nazywać. Bo to też jest powiązane, tamten local script jest powiązany z tym. Dobra, to, a to musi się nazywać tak, a ten local script może się nazywać jak chcecie. On nie musi mieć nazwy. No dobra, to jak już mamy to, no to możemy to przetestować.
A, i od razu dodałem takie coś, jakby u was coś nie zadziałało, to musi najpierw pokazywać tak, znaleziono kostkę, czyli znaleźli tą moją, jakby wiecie, w workspace musi być, musi być tutaj, nie może być, ona nie może być żadnym, jakby tak powiedzieć, modelem, nie może być modelem tak jak macie, albo nie może być jakimś normalnym klockiem, musi być takim unionem, czyli jakbym to wam pokazać, tak jak połączyć jakieś dwie rzeczy albo usuniecie, to powstaje union i ten union musi być właśnie to, bo inaczej to nie zadziała. I jakby na przykład wam coś też nie działało, to macie tutaj pokazane, czy w ogóle wykrywa, że klikam guzik. Zobaczcie. Kliknięto W, kliknięto S, D. Albo nieznany guzik. To znaczy, że jak na przykład klikam coś na myszce. No ale dobra, sprawdźmy. Kliknę sobie teraz E, tu się pojawi. I kostka się rzuciła. No i mamy na przykład szóstkę. Rzucam znowu. I teraz jest dwójka. Wygląda to tak trochę, no nie wiem jakby to powiedzieć. Tak. Tak jakby lewitowała, ale to próbowałem długo naprawić wczoraj, dzisiaj, ale no nie mogłem. Ale i tak jest to, co chciałem. I jest. A, jakbyście jeszcze chcieli, to fajnie by było, jakby to się dodało do jakiejś, nie wiem jakby to powiedzieć, boksa? Tak powiem, nie wiem. Żeby to tak nie wyglądało na lewitujące. Macie boksa. Teraz jeszcze tylko transparency na zero, znaczy na jeden, żeby nie było widać tych ścianek. Okej. Musiałem to tak trochę... No, na razie sobie zrobię na zero, żebym wiedział, jak ustawić tą ściankę. I tak jeszcze jedną. O. I taką samą jedną jeszcze na dach. No. No to teraz jak już to przeniesiemy, to nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądać, ale no, już sami odpowiecie na to pytanie. To będzie jak wy chcecie. Macie takie coś. A, jeszcze muszę tutaj te wszystkie party zakotwiczyć, żeby jakby nie pokazywało się. Dobra, Transparency jeden i sprawdźmy w grze.
Kostka powinna być w tym boksie. Tak, jest w boksie, bo nie można tam wejść. I teraz sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. No nie wiem, to wygląda tak różnie. Ale może być ten boksik większy, jak chcecie. Ale też ład- może być ładny. Nieważne, jak wy tam chcecie, zrobicie, ale mi chodziło w tym poradniku o kostkę. Jest kostka. Musi, pamiętajcie, nazywać się dice. No i co tu jeszcze by powiedzieć? Zap- Zapamiętajcie, by zasubskrybować nasz kanał, żeby nie ominął was żaden filmik, z dzwoneczkiem oczywiście. I jak dajecie łapki w górę, to też fajnie, wiem, co was interesuje i co jakby nagrywać. Polećcie nasz kanał znajomymi, żeby też jak mają problem z jakimiś, jak robią jakąś grę i nie mogą jakby się, no nie wiem, czegoś nie wiedzą, to niech piszą do mnie w komentarzach pod filmem. A właśnie, napiszcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym nagrał jeszcze innego, bo ja miałem takie trochę, no nie wiedziałem, co dla was nagrać, to wybrałem takie coś. Nie wiem, może mogło się wam to spodobać, jak spodobało się, to dajcie łapeczkę w górę. No i nie zap- też nie zapomnijcie dawać suba z dzwoneczkiem. A jak chcecie model tej kostki, to też mogę wam później przesłać. Będziecie mieli link w opisie do tego, żeby wyglądała tak jak moja. No dobra. Rzucę dla was kostką ostatni raz. Dobra, pod tym filmem musicie zostawić trzy, trzy subskrypcje oraz jedną łapkę w górę chociaż. No dobra, no to pamiętajcie o zasubskrybowaniu. No i nara.